I przedostatnia kolejka turnieju rocznika 2012. Boisko numer 1. Korona Ostrołęka, Warmia Olsztyn. Boisko numer 2. Polonia Pasłęk, Naki Olsztyn.
Ruszył, zobacz! Zobacz!
Boisku numer 3. Olimpia 1, Olimpia 2.
Oni będą bardziej faulować zaraz, bardziej będą pchać.
1-0.
Pogrom aniołowy.
W ogóle tak z rodziny nic, flaszki, nic nie przywiozłeś rodzinnego?
Jakiś chleb, ja myślałem, że wy coś macie teraz. My na krzywy ryj, myślałem, że coś macie. Ja już kieruję, żonę wziąłem, mówię, żeby coś wypiła.
Miło ją zobaczyć, ale...
Właśnie, co?
Babci nie zastąpi, nie?
Ale to nie chleb, nie?
Całą drogę o babci gadaliśmy, a tu nic.
A tu wy. A tu skucha.
O tobie nie, nie reprezentujesz rodziny.
Weź go. Co? Ale samo granie to takich emocji, nie? Nie, no, taki...
Wiecie, chcę, żeby kibicowali, żeby tak.
No, żeby...
Tylko kibicować.
Mały Mały o z Julkiem.
O, Julo, tak.
Z Julkiem. Szymon.
A to w tej czapce to dziwnie wygląda. Uszy ustawił.
Inaczej.
Ja myślałam, że jakieś ciemne włosy.
No i biją, i biją.
O, karny? Julka wycięli.
Co ty mówisz?
Wolny na
Karny. Wolny, nie
No wolny czy karny?
Wolno się ustawiają. O Jezu! Weszło?
Remis. Jest! Olimpia strzeliła! Jest! <laughs> Trzeba kibicować złą Olimpią. A, piłka na słupku jest.
I przedostatnia kolejka turnieju Naki Express dla rocznika 2012. Mamy jeszcze po tych meczach ostatnią kolejkę. Na boisku numer 1 w ostatnich meczach zagrają Naki Olsztyn Zatoka Braniewo, na boisku 2 Korona Ostrołęka Polonia Pasłęk, na boisku numer 3 Warmia Olsztyn Olimpia Druga Elbląg. I po tym turnieju zaczniemy turniej Naki Express rocznika 2011. Planowany początek, odprawa techniczna była na 12:45. Będziemy mieli około 10 minut, około 10, może 15 opóźnienie. Turniej 2011 rocznika zaczniemy tutaj wspólnym zdjęciem przy kontenerach niebieskich. Powiemy wtedy i trenerom, i zawodnikom nasze zasady i ruszamy.
Weszła! Brawo!
Mamy trzy boiska. Boisko numer 1 jest to boisko najbliższe przy niebieskich kontenerach. Na tej samej połowie pełnowymiarowego boiska jest boisko numer 2 koło trybun. I boisko numer 3 jest to te boisko najbliższe przy szkole. Mamy 8 drużyn 2011 rocznika na trzech boiskach, każdy z każdym. Czas grania około 2 godzin, także praktycznie non-stop gramy. Godzina około 12:55 będzie tu spotkanie przy niebieskich kontenerach drużyn rocznika 2011. Zrobimy wspólne zdjęcie i przejdziemy do rozgrywania meczu. A rocznik 2012 właśnie rozgrywa przedostatnią kolejkę.
Meczy. Mecz trwa 15 minut. Do końca tego meczu jest około 9-10 minut. Potem ostatnie mecze i w ostatniej kolejce rocznika 2012 na boisku numer 1 zagra Naki Olsztyn Zatoka Braniewo, na boisku numer 2 Korona Ostrołęka Polonia Pasłęk, na boisku numer 3 Warmia Olsztyn Olimpia Druga Elbląg. Aktualnie na pierwszym miejscu jest Korona Ostrołęka.
Brawo,
Przepisy są następujące, takie same jak w rozgrywkach ligowych. Bez spalonych, zmiany lotne, rzuty z autu wprowadzamy nogą, czyli może sobie zawodnik podprowadzić piłkę. Ogólnie naszym zamiarem było tutaj stworzenie możliwości rozgrywania meczy jeszcze po rozgrywkach ligowych z drużynami, z którymi zazwyczaj się nie grało podczas rozgrywek. Ogólnie traktujemy to jako zabawę.
No mówię, tak wygląda dziwnie, tak. Uszy na wierzchu, gdzie powinny być zasłonięte, a uszy...
Rozpiska turnieju 2011 rocznika jest już na stronie internetowej turnieje.samuraj.pl. Tam są rozpisane mecze, tam też również będą podawane na bieżąco aktualne wyniki.
Na naszym turnieju podajemy wyniki, aczkolwiek nie są one ważne, jako ciekawostka. Nie przywiązujemy do nich większej wagi. Także turniej godzina 2011 rocznika. Turniej zaczniemy około 13:55. Aktualnie rozgrywana jest przedostatnia kolejka turnieju 2012. Od razu po tym meczu drużyny przychodzą na swoje boiska i gramy ostatnią kolejkę. Na boisku numer 1 ostatni mecz zagrają Naki Olsztyn, Zatoka Braniewo. Na boisku numer 2 Korona Ostrołęka, Polonia Pasłęk. I na boisku 3 Warmia Olsztyn, Olimpia II Elbląg.
Napisał, że bratem może jest, napisał, można wejść na trybunę, proszę przekazać kibicom, jak pan może. I myślał, że bratem może jest. No, taki młody jest.
A, troszeczkę. Jaka analiza z tabelki? Dziewczyny, jaka?
Analiza z tabelki, że tamci by musieli zremisować, żebyśmy jakiekolwiek szanse mieli, ale nie zremisuje Korona.
A skąd wiesz?
Czy Korona wszystko wygrywa?
Olimpia 2.
Nasza z Warmią. Korona? Już ci mówię. Korona z Polonią.
Ale ostatni z kim grają?
Korona z Polonią Pasłęk.
Pierwsza ma koniec.
Skończyli już. Nie.
My gramy tylko ostatni już.
Nie.
Jedna Olimpia gra.
No nasza Olimpia tylko gra. A tamta już skończyła.
Oczywiście,
Ja wiem, ale my mówimy o tamtej drużynie, która jest pierwsza, nie naszej.
No to gra jeszcze z Polonią Pasłęk.
Elwira wie. Z Polonią Pasłęk.
Jeszcze grają? Nie.
Tak.
Nie nasi.
Mają z nimi przegrać, nie?
Pierwsza drużyna to jest z kim gra.
Z Polonią Pasłęk. Mówisz o Ostrołęce, o moim klubie.
Tak?
Moje strony. Ale kibicuję Olimpii, wiesz?
Bardzo dobrze. Serce.
Serce już jest tu.
Pierwsza Polonia gra.
A teraz kim oni grają?
Pierwsza jest bez tych.
A
Dzwoni pani, dzień dobry, ja tu żabki z Fendera, nie? A co się stało? Portfel zostawił. To dobrze, jest numer do mamy, wiesz, i ten.
Bo znajomami na czekolady. Czekolady się nalewa
Tak?
No, moja znajoma znalazła
Ale
30 tysięcy. W sklepie facet zostawił.
Nie ma grania.
Złote stary? Nie, no dobra. Ten, facet zostawił kurwa pieniądze.
To może śmieć, tylko gdzie?
Ten.
Relacje online, to
Kurtkę przymierzył, patrzę, że tam jest, jak panią złoto.
Dobrze.
I przymierzył kurtkę i zostawił te i wyszedł, nie? No i to znajomy dzwoni do mojego pamiętam. I to tak facet nie, otwiera to są hajs. Tak, a to ten, nie no, dzwonili, że odwiadzą taki wiesz, te kasy, bo widzieli, wiesz, ten, na fakturę kurtkę i wiedzieli kto, nie? Znaleźli numer, zadzwonili, a to się okazało, że to jakiś prezes harcerstwa województwa wielkopolskiego pieniądze harcerzy na jakiś obóz miał, nie? Gdzie to nawet nie kasa. Gdzie on to ma
Żona
mówi, tam, jak przyjedzie, mówi, wkładaj pieniądze, bo się na zakupy nie zachodzi, nie? No i ten, ale to w podziękowaniu taki wielki koszyk przyniósł jednej i drugiej, tak, tego, wiesz, tam, słodyczy, nie?
Ale to
Ja tam masz jeszcze to harcerstwo pokazał kurczę, że te
Tak no.
tak, ten, oznakę tego, tak,
11.
Ja
Ile
Sołtys jeździł, ale fajnie, ale fajnie, pamiętasz? Dostał raz, zeszliśmy do boiska i ale fajnie, ale fajnie,
Koniec. Brawo! Brawo! Wygląda taki
3-1?
Nie?